Się witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku World War Z. Lecimy dzisiaj z chapterem drugim. Z epizodem, jak to tak zwał. E, dobra, zmiana, nie, nie zmiana aktu, zmień klasę, czy mamy jako do ogarnięcia? Preferowana postać. Ja bym chciał tamtego mojego, którego miałem ostatnio, nie tego. Daniel Alahej. Tak jest, tego mieliśmy chyba. E, no i dobra, i cóż, chyba możemy zaczynać. Gotowość and go.
This is it. Any closer and those A A guns will tear me up.
Wouldn't want to scratch your paint job.
We get inside the power plant. Take cover and wait for Phoenix to draw the locals away.
Copy that, Alpha.
Stay close, Doc.
Okej, dobra. Mam nadzieję, że już tego takiego jakby strzelania z mikrofonu już nie będzie. Znaczy, nie z mikrofonu, bo on nie jest spowodowany przez mikrofon, tylko przez program, którym teraz, który mi teraz obrabia mój głos na żywo. Jakim jest Voice Meter. I on w sumie to strzelanie było spowodowane właśnie tym programem. Nie wiem czemu. Może dlatego, że zużycie procesora w tych grach jest naprawdę duże. I niekiedy może sięgnąć nawet sto procent, więc być może to jest z tego wina, ale mam nadzieję, że już nie słychać tego tutaj na, na tym nagraniu. Już ponieważ pobawiłem się, pobawiłem się dzisiaj przed yy, włączeniem tego nagrywania tym programem. Robiłem troszeczkę yy, testowych nagrań. Nie było słychać tego strzelania, że tak to określmy. Więc myślę, że powinno być już teraz lepiej. Nie powinno być słychać tego strzelania takiego. Ale czy tak jest, tego nie wiem na razie, bo niestety nie mam nasłuchu włączonego, więc tego nie mam, ale mam nadzieję, że nie. Ale dobra, wracałem, wracając do Meditum. Um, to jest chyba tutaj może martwo, Boże, jeszcze ten musiał się tu pojawić, serio? Ty mi tutaj potrzebny jesteś do szczęścia. Kurde, czekajcie, bo on szarżuje, no i oczywiście mnie musiał do, dorwać.
I owe you.
Jak ja się z tego powodu, kurde, cieszę. Dobra. Nie mamy żadnej e, pobocznej broni mniejszej, tak więc trzeba będzie coś zaraz oblukać. Okej, ten tu leży, ten tu leży, dobra. Tego nie mogę rozwalić, bo ja tutaj nie mam ładunku wybuchowego. Tego też trzeba iść dalej. Tutaj od razu widzę, a nie, ona jest otwarta, myślałem, że coś tu będzie.
Heads up for a lurker!
Tutaj widzę, że mamy już e, amunicję do wspomnienia.
Heads up for a lurker!
Zaraz sobie skorzystamy. Tutaj mamy jeszcze jakieś ciekawe przedmioty. Poza tym wszystkim. Granat, a co możemy sobie przetestować? A ten ma jedynkę, ten ma trójkę, tak? Ja bym wolał zostać przy tym moim, co teraz mam. Noż ty skór, synu, musisz się zawsze tak przekampić. Zawsze musisz tak przekampić? Dobra, czekajcie.
Let me know where to put it.
Bo chcę rozwalić te drzwi.
Dobra, i spier- spierdylać, spierdylać, panowie i panie.
What do we got?
O, o proszę bardzo, granatnik. Tylko że on ma tylko jeden ten, jeden pocisk. Dobra, tutaj będzie coś na hordę, z tego co widzę.
I'm reloading!
Tutaj będzie coś na hordę, tutaj będzie... O, szymczok. Średnio lubię szymczoki, zwłaszcza w takich lokacjach, chociaż nie powiem, że nie są, że nie są, że tak powiem, przydatne, bo one niekiedy są przydatne, tylko zależy w jakiej sytuacji. No, musiałeś na mnie zacząć szarżować. No gdzie mnie klepie, że wypierdalaj. Danke, my friends.
I owe you.
Czekajcie, bo by mi się przydało ustawić... Eee, a tam jest coś na moździerz. Czekajcie, bo tam jest coś na moździerz, halo. O, to jest na moździerz. Proszę bardzo, proszę bardzo, dobra. Gdzie tam już się stoicie? Dobra. Brońcie pozycji, okej.
Zeke incoming!
O kurde. Aha, dobra. Okej. Wiem już, o co chodziło. Dawać mi to moździerz.
I think I can stop the turbines from here.
Dobra.
The turbines will act like a giant blender.
Walić tutaj w tą podstawę, oni nie mogą tu przejść. Nawet nie muszę celować zbytnio, bo i tak to jest jakoś zbytnio przydatne, znaczy przydatne. Wymagane teraz przeze mnie. Dobra, nie fokusuj się na mnie. Bo nie mam granatów. Czekajcie, bo te jebańce skurkowańce tutaj się zaraz dostaną. Uwaga, za to pierdolne granata to się zesrają. Kurwa mać, spierdalać stamtąd. Spierdalać, kurwy. Jezus Maria. No jeszcze ten musiał na mnie skoczyć, no serio. Czekajcie, kurwa, nie mam amunicji.
Swapping out!
Dobra, tutaj chcę tu w pierdol obskoczyć. Kurwa, skąd was tu tyle? Ja pierdolę. Wypierdalać, kurwa, no. Dobra, tutaj mam troszeczkę kłopoty, nie powiem. E, I te kłopoty by się przydało
I'm in bad shape.
zlikwidować, to jak najszybciej najlepiej. Kurwa. Pierdolę, kurwa. Pierdalać.
Turbines online! Look at that!
Bo ja nie mam tutaj prawie H P K, kurwa. Gdzie tu jest H P? Gdzie tu jest H P? No jeszcze ten na mnie skoczył, no nie wierzę w to. Możesz mnie tu uratować? Taka prośba wielka? Gdzie tu jest apteczka, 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 apteczka? Dobra, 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 dobra. Mam to. Get the fuck out, bitches. Boż kurwa mać, wypierdalaj. Pierdalaj. Bo wiecie co, chyba ta kusza by była lepsza teraz. Kurwo jebana. No nie mam gdzie tu się ruszyć.
Get stop!
No to za bardzo gdzie się kurwa ruszyć.
Phoenix, report.
I pulled away as many as I can. Gonna take them for a run.
Dobra.
The base is like, what, five clicks away?
Żyjemy.
Reloading!
Żyjemy, więc jest dobrze raczej.
Side of the power plant. Vehicles. If we can get one running.
Kogo ją tu leczyć? Ethan. Gdzie jest Ethan?
Ready to go.
To znaczy, bo leczyć, bo nam, on ma najmniej.
Giving you...
Gdzie jest Jude? Jude.
We can cross over through that building.
Gdzie są jeszcze apteczki? Tu była jeszcze apteczka jakaś.
I need meds badly!
Nie. No nie. Wiecie co, robię sobie szybczoka, bo tutaj szybczok będzie jednak lepszym wyborem.
Does the job.
Granata, granata mamy, dobra.
I found defenses.
A to mamy, to mamy.
Swapping out!
Wiecie co, może lepiej stąd spierdalać?
A little extra security.
Lepiej stąd spierdalać.
Spotted a lurker!
Ja to wziąłem, aha. Aha, M K, ale w sumie M K to jest z tego, co widzę dobra, więc możemy sobie ją wziąć. Dobra, dawać to szybko, szybciorem. Coś jest do zabrania? Raczej nie, no to lecimy na górę.
Gringo, stay close and keep out of trouble.
Jest. Co dziewię, Z W. No bo wiecie co, jednak troszeczkę zmniejszyłem, że tak powiem, wytłumianie klawiatury. Więc nie wiem, jak to teraz wyjdzie, kurwa, gdzie tu schodziłem.
E, więc no nie wiem, jak to teraz będzie. Bo zmieniłem o połowę, zmniejszyłem o połowę wytłumienie tych wszystkich kurwa dźwięków myszki, klawiatury i tak dalej, żeby nie było słychać tych takich klików kurwających.
Let's door. Far side of the room.
Screamer gdzieś tu jest. Tam że łapie. Dobra, Screamer chyba jest down. Kurwa, czekajcie, bo tu jest troszeczkę zbyt dużo. Ale co zauważyłem teraz przy tym cięciu, to że jak zaczynam mówić, to jest jakby takie... Jakby to powiedzieć? Jakby to ująć raczej. Że mam takie wybuchowe ten... Rozpoczęcie mówienia, że tak powiem. No w sumie nie wiem, jak to inaczej ująć. Jak na razie muszę się starać, żeby jakoś nie napieprzać tych klawiszy na klawiaturze jakoś specjalnie mocno, żebyście po prostu, żeby program nie zbierał tego do nagrania, bo ja tego nie chcę po prostu. Zawsze staram się to jakoś wytłumiać, ale niestety wychodziło jak wychodziło i mam nadzieję, że teraz to jest poprawione.
Anybody see door control?
O Jezu, dobra, ty get the fuck out. Okej, dobra.
Zeke incoming!
Kto incoming? Kto jest incoming? Kurwa. Kurwa mać, jebana.
Doors are open. Everybody out.
Everybody out. Kurwa mać, no tak łatwo powiedzieć everybody out.
Brace for a full rush!
Dobra, bez kitu, tutaj, tutaj trzeba autować, nie? Aha, no oczywiście, musiał mnie wziąć na celownik. Dobra, get the fuck out. Dobra. Jesteśmy na zewnątrz. Podnoszę tego do stacji benzynowej, okej. Tutaj wszyscy mają glebę, czy nie wszyscy? Czy kogoś trzeba tutaj dobić?
Over this fence.
Raczej nie.
I can't make that jump.
Okay. We've got to find another way.
A, noż ty, on zawsze jest przyczajony, musi być zawsze przyczajony.
Thanks. I owe you.
Ja się tam Screamera słyszę, ale to już... Albo będziemy do niego szli, albo on jest poza naszym zasięgiem już niestety, więc nie wiem na, jak na razie.
We got Zeke.
Somebody can that screamer!
Ale wiem jedno, że mi się amunicja by się przydała. I tam na dole jest amunicja, dobra.
Amunicja by się tutaj w sumie bardzo mocno przydała. Dobra, lecimy.
We gotta shut him up!
Eee, co my tutaj mamy? Tutaj mamy granaty.
Through that opening in the rocks.
Tutaj mamy
Digging for treasure.
skrzynię, o, z apteczką, o, good. Dobra, trzeba lecieć, trzeba lecieć, trzeba lecieć. O shit, dobra, bo to fala leci. Nie, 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 fala nie może tego być. To trzeba uciekać. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Trzeba Jude znowu uleczyć.
Look out.
Dobra, Maxa, tutaj co mogę wziąć? Kołacha sobie mogę wziąć.
His bodies.
Bo ma więcej tej, ma więcej amunicji.
Don't look at him. Just keep
Kurwa, nie lecą za nami? Dobra, lecimy.
Drop that barricade down to break the fence open.
Co mam tu zrobić? Otwórz. No, halo.
Somebody can that screamer!
Mines on the ground!
Z buta wjeżdżam z łuk. Dobra, lecimy. Dawajcie, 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 dawajcie. Ożeż ty.
Spotted a
A tu są miny. What the hell? Kurwy, syny, tu miny są. Uważajcie, bo to pizdnie zaraz. No właśnie. O, ożeż ty. Ja muszę się nadeprować, halo. Ja pierdolę, co tu się dzieje? To jest totalna masakra. Come on, bitches.
Come on, bitches!
Dobra, udało nam się ich odeprzeć. Ale tam już widzę, że lecą kolejni. Dobra, trzeba tam dotrzeć szybko. Ruchy, ruchy. Dobra, ruchy, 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 ruchy.
Knocking them down!
No, amunicji.
There, those satellite dishes.
Ła, ale zaczęło coś ścinać.
That's the base.
Guys, we have a major problem.
Tutaj mam amunicję.
They'll be all over us in minutes.
E, co by to wziąć? To mogę sobie wziąć w sumie. W sumie. Bo jeszcze grenady.
Does the job.
I think I can get this van running.
O, żeż ty kur...
What does that mean?
Gdzie oni tu lecą? Halo?
Uh, no fuel, the basics.
Gdzie mam lecieć?
Find the man a fucking battery.
Tam mamy lecieć.
Reloading!
Czekajcie, trzeba tu wejść. Trzeba tu wejść.
Got something, bringing it to you, Doc.
Czekaj. Kurwo jebana. Kurwa, penisie, a wypierdalać.
Stalker, creeping in!
Zostaw go, penisie głupi.
Gas back down.
Kto tu leży jeszcze? Kurwa mać, penisy.
What are we doing? Find those parts, for God's sake!
Ja pierdolę, co to się odpiernicza, nie?
I think we got them all. Here.
Dobra, kto tu potrzebuje medyka? Wód potrzebuje medyka.
Don't know what's in the meds, but you'll like them.
Dobra. Trzeba jeszcze uzupełnić na szybko amunicję. Gdzie to było amunicja? To jest amunicja. Dobra, kolejni. Kurwa mać, ile ich tam jest, ja pierdolę, nie?
Gas bag. We need those car parts, people.
Co jeszcze tam potrzebujemy? Kurwa, jeszcze ten musiał tu przylecieć. Pierdolę. Kurwa, tu jeszcze trzeba coś przynieść, halo. Już mamy tutaj części.
Come on! Find the damn parts!
Kurwa, weźcie tamtego, ja pierdolę.
Got something. Bringing it to you, Doc.
Pierdalać już. Pierdalać ode mnie, kurwy.
I'm down!
Ja to nie mam już pewnie tego, H P.
Here.
Got it.
Ja mam apteczki, kurwa mać.
Can someone get me some meds?
Dobra, wciągnę za dwadzieścia sekund. Kurwa, ja to nie mam tego. To nie mam pewnie jeszcze H P. No pewnie, jeszcze ten musiał na nie wskoczyć, nie? Pewnie, kurwa. Gdzie są te części? Wypierdalaj. Gdzie są te części? Kurwa. Gdzie są te części?
What are we doing? Find those parts, for God's sake!
O, apteczka.
Ready to go.
Kurwa, bierzcie tamtego, kurwa mać. Pierdalaj, grubasie.
Swapping out! Full fight over.
Już was tu nie ma.
I'll be okay. You're good.
Friendly fire, persona.
Gdzie są te części do kurwy nędzy?
What are we doing? Find those parts, for God's sake!
A tutaj miałem wejść, ja pierdolę. Dobra, mamy to. A coś tu jeszcze jest?
Got back.
Reloading!
Dawaj, biegaj, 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 panie! Zostawić mi doktorka. Szmaciurę głupie. Pierdalać, kurwa. Podnoś go.
Like a Zeke, keep your head down this time.
I thought I was dead.
We need those cops.
I got it running! Let's go! We're done! Get to the van!
To get in.
Come on, come on! Go, go, go!
I'm going!
You're too slow!
You want to get out and fucking push?
Hey, look out!
Would all of you just shut up for a second?
I think we're losing them.
No dobra.
I think we made it.
Mamy to zrobione.
Heading to the base. Be ready.
Good to hear your voice, Alpha. Standing by.
No dobra, tutaj już nam za bardzo nie poszło. Ale słuchajcie, no nie to. Siódmy poziom mamy wbity. Troszeczkę ósmego. No, troszeczkę siódmego mamy wbity. Ciężka perkusja. Ale nam zabrakło do tego trzeciego. Jezus Maria, nie? Jednego P D nam chyba zabrakło do tego trzeciego poziomu broni. No dobra, jest git. Dobra, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli wam się spodobał, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem, widzimy się już w kolejnym odcinku, już miałem. Trzymajcie się i pa pa!